Zawsze byliśmy nierozłączni, ja i Bartek. Głupie żarty, wspólne gry, wszystko. Aż poznałem ją, Martę. Uśmiech jak słońce po burzy. Od razu mi się spodobała. Gdy powiedziałem Bartkowi, tylko się uśmiechnął. Spoko, też ją lubię. Zamarłem. Jak? Lubisz? Zapytałem, udając luz. A tak, wiesz, podoba mi się. Od tamtego dnia coś się zmieniło. Zaczęliśmy się ścigać spojrzeniami, słowami. I choć nikt nic nie mówił głośno, obaj wiedzieliśmy, że gramy o to samo serce. Pewnego dnia Marta zaprosiła nas oboje na ognisko. Siedzieliśmy obok, ale patrzyła tylko na niego. Śmiała się z jego żartów, lekko dotykała jego ramienia. Mnie traktowała jak powietrze. Po powrocie Bartek zapytał: zły jesteś? Nie odpowiedziałem. Bolało. Nie dlatego, że ją straciłem, tylko dlatego, że nie potrafiłem cieszyć się jego szcza.